To jest Gailardia Gusto Lemon. Ja mam zawsze problem z nazwą tego kwiatu. Mylę go z jakimiś tam innymi nazwami. Gazania jest taka dosyć trudna dla mnie do zapamiętania, ale kocham te kwiaty, chyba będę je kolekcjonować. Popatrzcie, one są naprawdę piękne, mają sobie coś takiego wyjątkowego. Gailardia jest byliną w miarę bezproblemową. Ona lubi słoneczne stanowiska, jest dosyć wytrzymała na suszę, aczkolwiek trzeba ją raz na jakiś czas podlać, bo nie jest tak, że całkiem nie wymaga podlewania. Jest mrozoodporna. No i jest przepiękna, bo ona się rozrasta w takie piękne kępy, ma tych kwiatów bardzo dużo. Dobrze jest usuwać przekwitłe kwiatostany. Natomiast jak na bylinę kwitnie bardzo intensywnie i długo, bo ona kwitnie praktycznie do samych przymrozków, dłużej niż jeżówki i rudbekie, a zaczyna wcześniej. Więc to jest trochę takie dla tej byliny męczące i w związku z tym jest to bylina, która raczej dosyć krótko żyje, bo ja miałam taką piękną czerwoną gailardię, która praktycznie zanikła mi po 5 latach. No więc trzeba to brać pod uwagę. To chyba, o właśnie, pierwsza pszczoła przyleciała. Myślałam, że się wyrobię jeszcze, ale nie do końca. Pszczoły bardzo lubią te kwiaty. A to nie pszczoła, przepraszam, to bzyk. Więc gailardie są dosyć krótkowiecznymi bylinami, dlatego że wytwarzają bardzo dużo kwiatów i to też jest troszeczkę